Jadłem ten makaronik przed grą.
Masz jeszcze.
A na jutro do roboty.
Z kim tam siedzisz?
A z ziomeczkiem, wiesz? My teraz w pokoju jesteśmy.
No, dobra, jasne, spoko.
<laughs> No.
Oliver na blue jest.
Czyli nie tylko kryptomana mamy tutaj.
Ja mogę ich złapać, bo jestem bardzo szybki. Wiecie, że jestem bardzo mobilny. Bo za dużo ich jest.
Weź se zejdź tym Galio na dół może, co?
Czekaj.
Dobre, dobre to było. Ej, ja mogę w nich ten R-ką.
Tak, proszę bardzo.
No nie możemy, nie możemy.
Ej, ona jest martwa.
Chociaż?
Nice.
Mamy to.
Nice.
Ah.
To są moje baity właśnie. Tak, ja tak właśnie atakuję zawsze.
Pięknie. Ale
Dla ciebie dobrego krokiecika, skurwysynu. Krokieterka. Twoja matura dla mnie już zerka. Właśnie tak.